Nazywam się Katarzyna Kuniewicz i witam Was w Po prostu o nieruchomościach, podcaście o rynku mieszkaniowym. Dziś opowiem o kilku wnioskach z najnowszego raportu z serii Happy Home pod tytułem Sensy zmian mieszkaniowych. Tę edycję raportu poświęciliśmy przeprowadzkom i odpowiedzi na pytanie, w jakich momentach naszego życia i dlaczego wybieramy życie na wsi, a kiedy życie w mieście. Dlaczego wielu z nas postanawia wrócić do miejsca, w którym się urodzili, wychowali i osiąść tam na stałe, podczas gdy inni pozostają w ciągłym ruchu i nieustannie zmieniają miejsca zamieszkania. Zacznę od cyferek. Statystyczny mieszkaniec Polski przeprowadza się około 4 razy w ciągu swojego życia. Z naszych badań wynika, że 3,6 razy. Każda przeprowadzka to nie tylko zmiana adresu, to trochę jak nowy rozdział w naszej biografii. Czasem wynik ambicji, czasem konieczności. Dla jednych powodem przeprowadzki są studia, dla innych praca, miłość albo po prostu chęć znalezienia świętego spokoju po latach życia w miejskim zgiełku. I choć przez lata mówiło się, młodych pociąga miasto, starszych wieś, dziś ten podział nie wydaje się już tak oczywisty. Bo tak naprawdę nie chodzi o to, gdzie mieszkamy, tylko jak nam się w tym konkretnym miejscu żyje. Oczywiście wciąż prawdą jest, że młodzi dorośli najczęściej wybierają przeprowadzkę ze wsi do miasta. Aż 33% osób z segmentu, który w naszym badaniu nazwaliśmy opuszczający gniazda, rusza właśnie w tym kierunku. W przeważającej części są to ludzie, którzy chcą się usamodzielnić i zacząć życie po swojemu. Podobnie zachowują się tak zwani edukacyjni nomadzi. 2/3 z nich przenosi się do dużych miast i jednocześnie rozpoczyna studia, często kolejny kierunek. Ale nie tylko nauka pociąga ich w nowym miejscu. Jest to także przygoda, samodzielność, nowe doświadczenia, których mniejsze miejscowości może nie tyle nie oferują, co oferują je w ograniczonym zakresie. Z kolei zawodowi nomadzi, to kolejna grupa, traktują przeprowadzkę do miasta jak inwestycję. I z badań wynika, że jest to inwestycja w rozwój, w karierę, w przyszłość. Aż 66% z nich wybiera większe ośrodki, a co czwarty przenosi się nawet do innego regionu kraju. Co ciekawe, zawodowi nomadzi częściej od innych rezygnują z przestrzeni na rzecz wygody. I synonimem tej wygody jest bliskość pracy, kawiarni, komunikacji czy intensywnego życia.
Miasta wciąż przyciągają młodych dorosłych. To tutaj są uczelnie, miejsca pracy, kultura, usługi. To one kształtują aspiracje i napędzają rynek nieruchomości, zwłaszcza w segmencie najmu i sprzedaży. I rzeczywiście współczesna mobilność, co wynika z naszych badań, to nie jest ucieczka, ale coraz częściej strategia osobistego rozwoju. Każda przeprowadzka to inwestycja w tak zwany kapitał mobilności, czyli nowe kontakty, nowe doświadczenia, nowe perspektywy. A zamieszkiwanie w różnych miejscach uczy elastyczności, jednej z najcenniejszych umiejętności w dzisiejszym świecie. Jednak nie wszyscy podążają w tę samą stronę. Obok pogoni za tętniącym życiem miastem pojawia się coraz silniejszy trend odwrotny, czyli przeprowadzki z miasta na wieś. Ten trend pozwolił nam wyodrębnić kolejną grupę w naszym badaniu – miłośników przyrody. W tej grupie aż 44% respondentów wybiera życie poza miastem. Najczęściej są to osoby po 46 roku życia, które po latach pracy w aglomeracji chcą wreszcie zwolnić, zamienić korki na ciszę, a smog na zapach trawy po deszczu. Właśnie tak mówią o powodach przeprowadzki. Jest też grupa ekonomicznych pragmatyków, czyli najprościej mówiąc osób, które kierują się rozsądkiem. 42% spośród nich przeprowadza się z miasta na wieś, szukając niższych kosztów życia. 4 na 10 osób wraca w rodzinne strony, a część mieszka z rodzicami, ale nie z przymusu, lecz z potrzeby bezpieczeństwa i stabilności. I jest wreszcie grupa, którą nazwaliśmy wielopokoleniowi opiekunowie. Przeprowadzają się po to, żeby być bliżej rodziny, pomagać starszym rodzicom, spędzać czas z wnukami, utrzymywać więzi rodzinne. Dla nich przeprowadzka to nie jest zmiana adresu, ale powrót do korzeni. Ruch z miasta na wieś napędzają zarówno czynniki ekonomiczne, jak i społeczne. Coraz więcej osób szuka spokoju i równowagi. Przekłada się to właśnie na rosnące zainteresowanie mniejszymi miejscowościami. Wyniki badań oraz podsumowujący je raport Szczęśliwy Dom – Sensy zmian mieszkaniowych, o którym dzisiaj właśnie opowiadałam, jasno wskazuje, że podział na miejskich i wiejskich już nie działa. Dzisiaj miejsce zamieszkania to raczej znak, symbol specyficznego momentu na osi naszego życia. W życiu niemal każdego z nas jest czas gonitwy, budowania pozycji zawodowej, intensywnego rozwoju i czas poszukiwania świętego spokoju. Oczywiście są tacy, których zawsze będzie ciągnęło do centrów miast i tacy, którzy na każdym etapie życia wybiorą dom pod lasem. Ale wszystkich łączy to samo. Wszyscy poszukują dobrostanu.
To był 41. odcinek podcastu Po prostu o nieruchomościach. Wspominam o tym, bo lubię liczby pierwsze, a 41 jest jedną z tych zaskakujących liczb. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, którego numer będzie zwyczajną liczbą parzystą.